Wita Corgigang i kotka. Dzisiaj znowu nagrywamy w łazience. Wita od prawej Tipsejek, Pinkorek, Suczka i Bobiczek. Dzisiaj pieski trochę smutne, bo pani musiała jechać do pracy. No i są świeżo po rozstaniu z panią, więc troszkę są takie przybite pieseczki. Tradycyjnie dziękujemy wszystkim za komentarze, za lajki, za to, że jesteście i prosimy o więcej. Jest z nami też koteczka dzisiaj, więc mamy komplet w łazience, ale koteczka się ukrywa, bo musiałem je zamknąć w wiatrołapie, żeby móc ją wpuścić, ale miała spotkanie z suką, ale jakoś sukę wyminęła i dotarła do łazienki. Na pewno się nie spodziewała, że zaraz będzie miała gości w tej łazience i nie będzie mogła za bardzo spokojnie zjeść, chociaż se tam konsumuje w kąciku nasza koteczka. Co dzisiaj? Dzisiaj taki temat, który raczej u nas nie występuje w domu, zwłaszcza w przypadku jedzenia. O tym, dlaczego psy chowają jedzenie, czyli zakopują albo gdzieś ukrywają w mieszkaniu, na przykład chowając w różne miejsca. To samo dotyczy zabawek, że często znajdujemy zabawki gdzieś na przykład w pościeli ukryte i się dziwimy, skąd się tam wzięły i dlaczego. W przypadku jedzenia to sprawa jest oczywista, to się wiąże z pradawnymi czasami, kiedy wilki czy psy nie miały dostępu do jedzenia codziennego. Raz na kilka dni mogły sobie coś upolować. Oczywiście nie były w stanie zjeść tego naraz, dlatego chowały takie rzeczy, najczęściej zakopywały. Po pierwsze, żeby inni drapieżnicy im tego nie zjadły albo padlinożercy, a po drugie coś schowane w ziemi nie miało dostępu do promieni słonecznych i do gorąca i po prostu nie psuło się tak szybko, jak psułoby się na powierzchni. To jest oczywista sprawa. I to psom zostało jakby w genach, chociaż w dzisiejszych czasach no nie ma to raczej racji bytu u takich psów domowych jak nasze.
Jak wiecie, corgi <clears throat> zjadają wszystko i natychmiast, więc u nas nie występuje coś takiego jak zakopywanie jedzenia. Występuje raczej coś takiego jak poszukiwanie jedzenia na zewnątrz, bo one są wiecznie głodne, więc tutaj mamy zawsze problem na przykład z kocimi kupami, które uwielbiają wynajdować i wiadomo, co potem z nimi robią. Dlatego musimy je zawsze pilnować, żeby nie odgrzebywały. Natomiast zapewne jak mieliście psy, kilka psów w życiu, to zdarzało się, że zakopywały gdzieś, zwłaszcza w ogródku, jakieś kości czy inne rzeczy i potem po jakimś czasie sobie odkopywały albo pilnowały tego miejsca zaciekle, żeby im tego nikt nie zabrał, ale to, że psy zakopują jedzenie, wcale nie musi się brać z tego, że one są przejedzone, czy mają za dużo jedzenia i chcą ukryć na później. Może być też tak, że chcą nam pokazać, że im to po prostu <laughs> nie smakuje i odkładają to i zakopują i często nie chcą, żebyśmy widzieli, że to zrobiły. Wiadomo, że wynika to też często z przejedzenia albo z rozpieszczenia, no bo pies taki jak nasz, jak nasze, który jest nieprzekarmiany, raczej nie będzie myślał o tym, żeby coś zakopywać, tylko po prostu dopada do jedzenia i zjada. Jeśli pies jest zbyt rozpieszczony, ma na bieżąco wszystko, to mogą się zdarzyć sytuacje, że sobie coś zakopie, ale właśnie nie z tego powodu, żeby mieć na później i schować przed rywalami, tylko z tego powodu, że po prostu mu to może często już nie smakować albo może mieć tego dość i chce to przed nami ukryć. U nas czasem zdarza się tak, że one wynoszą gdzieś, jak dostaną na przykład smaczki czy coś, to zauważyliście pewnie na filmach czy na shortsach, że każdy idzie w swoim kierunku. Czyli tutaj też jest ten instynkt, żeby być po prostu jak najdalej ze swoim jedzeniem od rywala. Nawet to przy marchewkach widać, że one nie jedzą tego przy sobie, no chyba że to jest tak rzucone w tłum, no to wtedy nie mają na to czasu, natomiast jak im rozdajemy te rzeczy, to one sobie po prostu rozchodzą się każdy do innego kąta i tam próbują w samotności konsumować, więc myślę, że w instynkcie psa też jest to, że najchętniej one by jadły jak najdalej od siebie. Natomiast kiedy je karmimy w kuchni i mają miski blisko siebie, no to myślą tylko o tym, żeby jak najszybciej zjeść. Nie mają czasu rozmyślać o tym, że zabrałyby gdzieś tą miskę i zjadły sobie w samotności. To samo jest z zabawkami.
U nas jest tak, że dopóki nie zainteresuje ich jakąś zabawką, to raczej się same nimi nie interesują. Natomiast jeśli już coś wezmę, na przykład Bob ma taką czerwoną piłeczkę, którą się czasem bawi. On nie jest fanem piłki nożnej, ale natomiast jak już ją wezmę i ona piszczy, to zawsze ją porywa i ucieka z nią. Najczęściej na schody. Raczej jej nie próbuję schować, natomiast próbuję ją odizolować od reszty. Jeszcze chyba suczka ma najczęściej takie zachowania, że po prostu bierze gdzieś coś i próbuje zagrzebać na przykład w kocach czy w posłaniu. Czasem jej się tak zdarzy, że coś zakopuje, ale może to być przez przypadek, po prostu ścieląc sobie zakopie jakąś zabawkę przy okazji. No ale powiedzmy, że można tak traktować. U suk jest często też tak, że kiedy mają ciąże urojone, to też próbują tak jakby chować, nie wiem, swoje dzieci, robić sobie, szukać sobie miejsca do rodzenia. Mieliśmy tak z wyżlicą, że po prostu potrafiła dziurę wygryźć w kanapie, bo chciała tam chyba rodzić. U suki tego nie ma, więc tutaj problemu też nie ma. Natomiast nie dziwcie się, jeśli tak się zdarzy. Myślę, że te ciąże urojone to nic zdrowego, więc trzeba też na to reagować. Co jeszcze? Czy u nas się zdarza jakieś wrzucanie czegoś do pościeli? Raczej nie. Nie zanoszą nic, żeby zagrzebać w pościeli. Może gdyby był jeden pies, to by były takie zachowania, natomiast przy czterech niczego takiego my nie zauważamy. Czasem Pinkor przynosi sobie piłkę do spania i ma gdzieś ją tam zakopaną pod kocami, natomiast też nie wydaje mi się, by to było ukrywanie piłki przed nami czy przed rywalami, bo on ma piłek chyba z 6 tam na dole i raczej mu tych piłek nikt nie podbiera, dlatego Pinkor po prostu ją przynosi. Może to jest taka nerwica natręctw, że on jak leci na górę z nami, to porywa po prostu piłkę w pysku i ją przynosi. Natomiast inne pieski raczej nie mają takich zachowań. Wiem, że jak jest jedna zabawka i ma kilka z nich, no to po prostu też się oddalają z tą zabawką od reszty towarzystwa. Więc tak to u nas wygląda. Tak jak mówię, z jedzeniem nie ma przypadków takich, żeby któryś gdzieś wynosił, odkładał, zakopywał. Tu się wszystko zjada na bieżąco. Kiedyś mieliśmy takiego jamniczka, Rudka, który wydaje mi się, że coś zakopywał. Pamiętam na wsi, jak byliśmy na wakacjach. No ale to on był sam.
I nie musiał się martwić o to, że są rywale, więc miał czas może na to wszystko. Cóż, tyle. Będziemy sobie dzisiaj kończyć. No, nie wolno. Oczywiście są smakołyki. Dzisiaj jest tak, że mam takie trzy i kosteczkę jedną. To kto zje? Nie, nie wolno. To kto zje kosteczkę? Kto zje kosteczkę? Może suczka? No, kłapłeś? Nie, nie wolno. Tinkor. Tipsej. Nie ma miejsca na nic. Jeszcze wam koteczkę pokażę na koniec. Jest koteczka? Jest koteczka spod pieca. Koteczka spod pieca. One już ją tutaj chcą docupić. Nie dziwcie się, że jest papier na podłodze. Ja po prostu aparat ustawiam na nim, żeby mieć na psiej wysokości ten aparat. Tyle. Papa, suczka sobie już poszła.